Przepraszam, że nawaliłem.
Wcale nie, Peter. Po prostu denerwują się rychłym triumfem. Uspokoją się. Zawsze tak jest.
Mam tam wrócić i posprzątać?
Nie, nie. I tak wychodzę na kolację. Dokończymy jutro. Krótka przerwa, a potem dalej budujemy przyszłość.
Dobra, siemano, siemano, widzę w kolejnym odcinku.
Chyba wyszedł już z laboratorium. Mógłbym w spokoju popracować nad kostiumem.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I witajcie w nowym odcinku. Lecimy teraz naprawić strój do laboratorium. Pewnie słyszeliście rozmowę. Jeszcze 600 metrów. I opa, opa, opa. I wchodzimy.
Zdaje się, że doktor już wyszedł. Pora zająć się pajęczą robotą.
Zobaczmy, czy są nowe odblokowane w Octavius Industries. Uuu, są dostępne, to sobie zrobimy.
Ciekawe. Doktor instaluje system odwzorowywania przestrzennego.
O. No. Zrobione.
Ekstra. Ramiona będą teraz... Trzeba ustawić autoorientację żyroskopu ramienia.
W tą stronę będzie działało. Czy to będzie działało? Och, to jest w złą stronę. I gotowe.
Już.
I ostatnie.
To pomoże użyć. Doktor próbuje zmniejszyć ogólne zużycie energii przez protezę.
Dam najpierw tak losowo. A nie, dobra. Dajemy plus 5.
To usuniemy sobie to i damy to. I idealnie.
Dobra, znacznie wydajniej i pewnie bezpieczniej.
Dobra, tutaj już wszystko.
Musimy popracować nad organizacją przestrzeni.
Owszem, recenzja zakończyła się fiaskiem, ale może będzie.
Dobra, od razu już lecimy.
Parker!
O kurde.
Doktorze Octavius, ja właśnie... Co pan tam ma?
Chińszczyznę. Gdybym wiedział, że tu jesteś, wziąłbym... Co to takiego?
A, taki tam projekcik.
Oczywiście. To ty.
Nie wiem, o czym pan...
Daj spokój, Parker, przecież to jasne.
Mogę wyjaśnić.
Mogłeś mi powiedzieć od razu.
Naprawdę chciałem. Ale bałem się, że jak się to wyda, moja rodzina będzie zagrożona.
Jasne. Pewnie, że jak dostarczasz mu sprzęt, też możesz stać się celem.
Tak. Tak.
Spokojnie. Nikomu nie powiem. To nie przeszkadzam.
Sprawdź e-mail. Mam nadzieję, że doktor nie chce mnie zwolnić. Rozdanie dyplomów. Kiedy to było? Na studiach odbywałem staż u doktora. Uświadomił mi, że w fartuchu mogę zrobić tak samo dużo dla świata, co w rajtuzach. Może i więcej.
Peter,
Biały pająk.
No okej, co my tutaj mamy?
Powinno być dobrze.
Ulala. Dobra, pokazujcie już ten strój.
Sorki, robota goni!
O kurde. Jak ten strój wygląda mega dobrze.
Cześć i czołem!
Na razie, Spidey!
Dzień dobry, Nowy Jorku! Haha! Nowy kostium, stary ja!
Dobra. To gdzie są te kostiumy? Dobra, może zaraz się pojawią. No. To co ja tutaj jeszcze mam za kostiumy? Taki, taki. To ja tutaj mam jakieś... Co to są za kostiumy? Mamy z Spidermana, z Toma Hollanda, Toma Hollanda, Toma Hollanda, z tego, z niesamowitego. No z tego pierwszego to nic. Dobra, o, już mam zaznaczone. Zbadaj plac budowy.
Spidermanie, odkryłam, gdzie ludzie Fiska dalej prowadzą jego interesy. To place budowy.
Nie zamknęli tego z resztą biznesu?
Nie, to jedna z jego legalnych firm. Ma kilku udziałowców. Bez dowodów nic nie wskuramy.
Ale macie już dowody, tak?
Dlatego mam prośbę, żebyś przyglądał się tym placówkom i dawał znać, jeśli coś zauważysz.
Już się robi. Dla ciebie zamienię się we wścibskiego. Yuri, jestem na placu budowy Fisk Construction i widzę wielu ludzi, którzy niekoniecznie cokolwiek budują.
A co robią?
Zaraz się tego dowiem. Ha, wiadomość od doktora. Zaczął projekt gadżetu dla Spidermana. <laughs> Czy ten gość kiedykolwiek odpoczywa?
Oj, oj.
Wow, to nawet mogłoby działać.
Zobaczmy. Nie mogę odczytać. Trzeba było wziąć okulary.
Super! Doktor byłby dumny.
Jest ktoś jeszcze sam?
Jesteście tu nowi, więc zapamiętajcie pierwszą zasadę. Nie spóźniajcie się z żadnymi dostawami. Nigdy. Szef ma wszystko na oku. Raz jeden facet postanowił wstąpić na drinka w drodze do miejsca dostawy. To była ostatnia robota w jego życiu, rozumiecie?
Cholera, to musiał być Spider-Man!
Oj, nie zauważyłem ich.
Pora na drzemkę.
A dobra, wjeżdżamy w ich. Pum, pum.
Spider-Man! Wykończyć go! Czeka cię ciężki
Pum, pum, pum. Mega lubię się bić w tej grze. To jest takie satysfakcjonujące.
Dorwać go! Haha, robi się słabszy!
O kurde, co się stało?
O, kolejni.
Sam się prosiłem. Nawet nie próbuj użyć tego przeciwko mnie!
Pum, pum, pum.
Spidermanie, w promieniu kilku przecznic od tego miejsca zatrzymaliśmy 4 handlarzy nielegalną bronią.
Handel bronią. Chyba pora zamknąć ten złoty interes.
I pum.
Załatwię go za ciebie!
Kurde, chyba wezwali posiłki.
No niestety.
O, witajcie imprezowicze, zapraszam. Jedna zasada. Buty zostawiamy przy wejściu.
Ile ich tu jest?
Chyba że nie macie skarpetek. W takim wypadku kupcie skarpetki.
Kolejne. Ich tu jest milion.
Ach, ktoś chce się poddać? Nie?
Żałujesz tego? Nie dajcie się porwać w powietrze! Pożegnaj się z życiem!
Kolejne. Pum.
Rozproszyć się! Nauczę cię szacunku.
I ostatni.
Udało mi się zamknąć tę metę. Czy raczej zakleić siecią.
I nareszcie ktoś zgłosił strzelaninę. Wysłałam już ludzi. Dobra robota. W mieście jest więcej placów budowy Fiska. Założę się, że to też przykrywki.
No,
Miej oczy otwarte. Zgłaszaj wszystko, co podejrzane.
nie jest ich aż tak dużo.
Jeśli mam znaleźć place budowy Fiska, powinienem ponownie skalibrować oprogramowanie mapy. Wystarczy, że przepuszczę zdjęcia kilku kultowych miejsc przez program mapujący głębie. Chyba wiem, od czego zacząć.
Dobra, udamy się do tego punktu obserwacyjnego. Pum. Jak coś widzowie, ja nie wiem, czy jednak będzie na 100% ten Spider-Man 2, bo w sumie ja już mam go zrobionego na 100%.
Dobre wieści, Peter. Chyba udobruchałem komisję. Jeśli jutrzejsza próba kaprala Texidora się powiedzie, powinniśmy wyjść na prostą.
Empire State Building. Jak ja uwielbiam to miasto. Pora cyknąć fotkę. Idealnie. Mapa powinna się skalibrować. Nie robiłem wielu zdjęć od odejścia z Google. Już zapomniałem, jakie to fajne. Muszę też obfocić inne kultowe miejsca.
Ojej. A w sumie trzeba odblokowywać znajdźki. Musi ich trochę być. Ale jak patrzę, to jeszcze dużo ich jest zablokowanych.
Ha, to Panini. Halo?
Peter, tu Martin Lee. Chciałem ci tylko powiedzieć, że przygotowanie imprezy dla May jeszcze potrwa. Tort najwyraźniej utknął w korku.
O, nie ma sprawy. Proszę dać mi znać, kiedy wszystko będzie gotowe.
Świetnie, do usłyszenia.
Okej, mam trochę wolnego czasu. Zobaczmy, co się dzieje na mieście.
No, popatrzmy sobie. W sumie pozbieram sobie trochę tego plecak sobie zbiorę na szybko.
Gdzie ten plecak jest? Tutaj.
Kiedy Harry odbywał staż w Oscorp, próbowałem tam stworzyć prototypową płynną sieć. Nie udało się. To miejsce zawsze przynosiło mi pecha.
Umiejętności mamy dostępne 3 punkty, więc robimy sobie kopnięcie w locie. Pajęczy rzut. Gadżety, kostiumy. Dobra, widzę, to będzie...
Do wszystkich. Włamanie w toku.
O.
Już jestem. Tak jak mówiłem. Fantastycznie, doktorze. Wracamy do gry.
Chwilowo. Póki co nasz drobny wypadek umknął uwadze burmistrza. Będziesz na próbie?
Na pewno. Będzie dobrze. Zmienimy świat, doktorze.
Zadbam o to, żeby nie wybuchł żaden pożar. Do jutra, Peter. Obyśmy odnieśli sukces.
Dobra. Zrobimy jeszcze sobie to przestępstwo. Zrobiono. Dobra, no to w tym odcinku to na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i do zobaczenia za tydzień. Nara.